Przedstawiam Państwu abstrakcję. Nie sugerujcie się Państwo tą panią na dole, bo ona jeszcze nie wygląda, ona dopiero będzie wyglądała na Monę Lisę. Ale chciałam Wam pokazać mój najnowszy obraz olejny. Właśnie to miejsce jest po to, żebyście Państwo zobaczyli, jak pięknie w świetle dziennym wyglądają kolorki, jak wyglądają one w słoneczku. Zobaczcie, ten obraz ma wymiar czterdzieści na sto. Możecie go sobie powiesić w pionie, w poziomie, jak Wam się dowolnie chce. Obraz powstał zupełnie niedawno, więc wymaga jeszcze pokrycia werniksem. Później będę nakładała złocenia. Niezbyt dużo, ale troszeczkę, żeby jednak był taki odznaczający się. Będzie on dostępny na mojej stronie internetowej, która nazywa się Pracownia Pełna Pasji. Ta strona jeszcze jest w trakcie budowy, ale mam nadzieję, że wkrótce będzie dostępna dla Państwa również. Tam będziecie mogli ten obraz zakupić. Jeszcze raz pokazuję Wam ten obraz. O, widzicie, teraz to słoneczko tak mocno nam świeci, że nie widać go w całości, ale widać dokładnie różnicę w kolorkach. Światło dzienne, proszę bardzo, i słoneczko jeszcze lepiej. Zapraszam Was na moją stronę i do zakupu.